Cześć, jestem Kuba. Będziemy prowadzić sondę, tak? Poczekaj, nie nagrywaj.
Nie nagrywam.
Cześć, jestem Kuba, będę prowadził sondę uliczną. I co dalej? Cześć, jestem Kuba, będę prowadził dla Was sondę uliczną i zadam kilka nietypowych pytań. Pierwszym pytaniem będzie, co byś zrobił, gdyby to był ostatni dzień twojego życia? Dobra, idziemy. Co byś zrobił, jakby to był ostatni dzień twojego życia?
Myślę, że na pewno powiedziałbym wszystkim ludziom to, co o nich naprawdę myślę.
Co byś zrobił, jak to by był ostatni dzień twojego życia?
Co? <laughs> No, to jest ciężka sprawa. Nie wiem. Dobrze bym przyszalał chyba.
A ja może jakaś impreza, pojechałbyś gdzieś, Majorka.
Z pewnością miejsca, na które nigdy nie byłoby mnie stać, a na które fundusze zdobyłbym w nielegalny sposób.
<laughs> O, dzięki bardzo. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Skoczyłabym na bungee. Zawsze chciałam to zrobić.
Jakby był koncert Coldplaya w Polsce ostatniego dnia mojego życia, to bym naprawdę poszła, jeszcze bym innym fanom te bilety zasponsorowała, naprawdę.
Ojejku. Trudne pytanie, nie powiem, że nie. Co bym zrobiła? Pożegnała się z najbliższymi na pewno.
No, ostra impreza by się szykowała na pewno.
Nie mam pojęcia.
3.
Nie, jeszcze chwila, jeszcze chwila.
Dobra.
Bym poszła się upić. Skoczyłabym na bungee, to na pewno. Jeśli by była taka możliwość.
Poświęcenie dla TVLukman.
Tak, to Kuba Mieszkowski.
Nie mam pojęcia.
A ty?
No ja to bym się zalał w trupa, pojechał do dziewczynki, nie?
No co byś zrobiła ekstremalnego?
Czekaj, co jeszcze nie było?
Wydała pieniądze, pojechała, kupiła, zabiła.
Dobra, już wiem.
Dobra, 3.
Poszłabym się uczyć z biologii.
Sprzedawali. Chcesz pozdrowić panią z biologii?
Tak, pozdrawiam moją Sorkę Grzyb.
A samochód byś sobie może sportowy kupił?
No sportowy to Hondę jakąś bym sobie czy motor ogólnie bym sobie kupił do driftu. 500, CBR-kę może. I świrowałbym pawiana po wsi.
Młody człowieku, chcieliśmy ci zadać pytanie.
Jakie?
Co byś zrobił, gdyby to był ostatni dzień twojego życia?
Umarłbym. Nie wiem.
No bym sobie coś kupił fajnego.
Cześć, mam pytanko. Co byś zrobiła, jakby to był ostatni dzień twojego życia?
No jak to co, wsiadłabym w tirę i pojechała na Rosję.
Na Rosję. A dlaczego na Rosję?
Do męża.
A, do męża.
Bo nie mogę się doczekać.
Jeszcze, na jakiś dobry mecz pójść.
Mecz, ale chyba nie reprezentacji Polski.
Znaczy, zależy o jakiej dyscyplinie mówimy, prawda?
W piłce nożnej raczej.
Nożnej? No tutaj to by było ciężko, chociaż nie
Byśmy zabrały na Legię, bo mamy...
kolegów na Legię, tak.
Kibice wierni, tak?
Możemy, no, że tak... Właśnie.
TV.
A, Lukman! No to pozdrawiamy cały Medyk oczywiście, szczególnie drugą E.
Tak, tak.
no, wszystkich fanów i kibiców i najróżniejszych sportów.
Na Magdę Golba w wyborach do samorządu.
Tak. Tak, pozdrawiam.
Dziękujemy.
Dzięki wielkie, na razie.
Dzień dobry, mamy do pani pytanko. Co by pani zrobiła, gdyby to był ostatni dzień pani życia?
Z jakiej telewizji jesteście?
Telewizja Lukman się kłania.
Telewizja Lukman, to pozdrowienia dla pani Małgosi i dla pani Marty. Gdyby to był ostatni dzień mojego życia, spędziłabym go szczęśliwie.
tak,
Dziękuję.
Dziękujemy. Cześć kolega, mamy do ciebie pytanie. Cześć chłopaki, pytanko mam. Co byście zrobili, jak to by był ostatni dzień waszego życia? No, zastanówcie się. Przepraszam, mamy do pani pytanie. Dobra, idziemy w tamtą stronę.
Co?
Czy od razu?
O tu po lewo wyjdą. I od razu zadajesz pytanie. Cześć.
Ale zaskoczenie.
Tak.
Wyjdziemy teraz.
Nie, no idziesz, no.
Dobra. Cześć dziewczyny, mam pytanko. Co byście zrobiły, jakby to był... Pytanie?
Nie, ja nie chcę.
Mamy do ciebie pytanie.
Nie uciekaj!
Nie uciekaj!
Nie uciekaj! No nie uciekaj!
Nie, dobra.
Uciekła. Co?
Pan co by zrobił? Pan kamerzysta?
Ja?
No powiedz. Kozak jesteś, to powiedz.
Ale ja bym ci się w twarz i bym się schlał. <laughs> Albo nie, nie. Schlałbym ci się w twarz. No. Czemu co?
Wiesz, czego warszawsko zamknęli? Co byś Latoch zrobił?
Już ci mówiłem.